Dzień dobry. <clears throat> Taki dobry wynik, myślę. Co by tu wpisać? O, może tak. Damy submit score. 73. Print screena sobie zrobimy. I damy view all scores. No to rozjeżdżają mnie tylko dwa epiki z 256 rdzeni. Bo tak to rozjeżdżam ja. No dobra. Epiki chyba są, jak mają dwa razy więcej wątków, czyli 256 wątków, 128 rdzeni, no dobra. Pewnie są trochę szybsze. Szkoda. No 84 tysiące nie zrobię. <laughs> No ale spisuje się. The power of the dark side. Yes. Exactly.